Witam Was, miłe Panie, dzień siedemdziesiąty drugi projektu Zdrowa po czterdziestce. Dziś mamy wtorek i w zasadzie to zbliżamy się już powoli do końca projektu. Moje miłe, w tym tygodniu na temat przewodni wybrałam intermittent fasting, czyli przerywany post. I tylko w celach takich, wiecie, informacyjno-przypominawczych powiem, że o intermittent fasting był już cały odcinek w dniu dwunastym, dniu projektu. Link do tego filmu dam Wam na dole. W dniu dwunastym mówiłam Wam o benefitach, o tym, dla kogo intermittent fasting nie jest oraz taki przybliżyłam Wam podział. Mówiłam również o różnicy pomiędzy postem a głodówką, więc dzisiaj już nie będę o tym mówić. Moje miłe Panie, przypomnę dzisiaj tylko, że intermittent fasting, czyli przerywany post, to jest strategia, to nie jest dieta, to jest strategia, która polega na tym, że naprzemiennie stosujemy okresy niejedzenia i jedzenia. I teraz tak, jeśli pomyślicie o takim przedłużonym troszkę poście, to on ma w, w, w różnych jego fazach, w zależności od tego, jak długo on trwa, tam dzieją się różne rzeczy, różne rzeczy fizjologicznie, metabolicznie dzieją się w naszym organizmie. O tym będę mówić jutro. Dzisiaj wspomnę tylko, że jednym z takich benefitów um, przerywanego postu jest coś, co nazywa się autofagia i o tym też mówiłam w dniu dwunastym. Intermittent fasting oferuje Wam ogromną elastyczność, ogromną dowolność i ogromną indywidualność, ponieważ tak naprawdę zaczynacie same i decydujecie same o tym, z jakim, z jak długim postem czujecie się dobrze, albo jak długi post stawiacie sobie za cel. Um, bardzo chyba najpopularniejszym modelem jest model szesnaście osiem, przy czym um, szesnaście odnosi się do czasu niejedzenia, a osiem do czasu tego okienka żywieniowego. I w, w intermittent fasting jest tak przyjęte, że pierwsza liczba, zawsze podaje się dwie liczby, pierwsza liczba to jest liczba godzin, które nie jecie, a druga liczba to jest liczba godzin, które jecie, tak? Czyli szesnaście osiem od razu wiecie, że to jest szesnaście godzin niejedzenia i osiem godzin okienko. dwadzieścia cztery tak samo, dwadzieścia godziny, dwadzieścia godzin niejedzenia, cztery godziny okienko żywieniowe. Inne strategie tutaj to jest na przykład dwadzieścia cztery, czyli nie dwadzieścia cztery, tylko dwadzieścia cztery, albo to też jest nazywane O M A D, um, czyli one meal a day, jeden posiłek dziennie. I to właśnie polega na tym, że dwadzieścia cztery godziny nie jecie, potem spożywacie jeden większy posiłek. Dłuższe posty między dwadzieścia cztery a siedemdziesiąt dwie godziny to też jest taka, wiecie, no, to też są takie posty, które możemy robić w domu. Dłuższe niż trzy dni poleca się zazwyczaj robić pod kontrolą lekarza, tak? Jeśli mówimy o postach pięciodniowych i powyżej, a szczególnie powyżej, To oczywiście zaleca się je robić pod, posta-, pod, pod opieką lekarza. Intermittent fasting nie jest dietą, to już wiecie, to Wam powiedziałam. Intermittent fasting nie mówi nam, co jeść, kiedy jeść, ani jak jeść, tylko jakby możecie ją połączyć z dowolną dietą, na którą przechodzicie, albo z dowolnym stylem życia, na którym jesteście. Bardzo często intermittent fasting łączy się z dietą ketogeniczną oraz dietą paleo. Z ketogeniczną um, przynosi bodajże najlepsze, najszybsze rezultaty. Natomiast tak jak też powiedziałam Wam już, już wtedy w dwunastym odcinku, um, jeśli nawet nie chcecie zmieniać absolutnie nic w swoim życiu, ale wprowadzicie do, do, do niego intermittent fasting i będzie to przynajmniej szesnaście na osiem albo osiemnaście sześć, to zauważycie rezultaty. Jedną z form intermittent fasting jest również dieta pięć dwa, o której na pewno słyszałyście, czyli przez pięć dni w tygodniu jemy em, tak, jak jecie normalnie, natomiast dwa dni w tygodniu jecie produkty, z, jecie mniej, tak żeby nie przekroczyć na przykład pięciuset czy sześciuset kalorii dla kobiet albo bodajże ośmiuset dla mężczyzn. Um, można te dwa dni um, o obniżonej kaloryczności zrobić jeden dzień po drugim, jeden po sobie, a y, można dwa dni rozstrzelić w tygodniu. Ja miałam y, historię robienia tej, tej diety przez jakiś czas i y, moje dni wybrane to był poniedziałek, czwartek, tak żeby roz, rozłożyć je w miarę równo w tygodniu. Intermittent fasting, moje panie, reguluje bardzo wiele procesów w naszym organizmie, w tym również procesów metabolicznych. Podnosi naszą wrażliwość na insulinę, także jeśli ktoś ma insulinooporność, intermittent fasting to jest metoda to, to go. Um, I intermittent fasting również chroni przed me-, chorobami metaboli-, chorobami przewlekłymi. I moje panie, w, w literaturze naukowej jest coraz więcej badań, które dowodzą wprost skuteczności um, przerywanego postu. Natomiast w życiu takim, wiecie, potocznym mogłyście się spotkać z opiniami, że intermittent fasting to nie, to nie, wiecie, post, nie, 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 nie. Tak naprawdę, jeśli się zastanowicie, to od dziecka wmawia nam się, że musimy jeść pięć posiłków dziennie, sześć posiłków dziennie, wiecie, snaki, to, tamto, siamto, przed ćwiczeniami, po ćwiczeniach. Nie. Intermittent fasting jest wprost zaprzeczeniem tego. I ja powiem Wam również, dlaczego mnie przekonuje intermittent fasting. Dlatego, że z biologicznego punktu widzenia, jeśli pomyślicie, to jedzenie pięciu, sześciu posiłków dziennie, co dwie, co trzy godziny. Oczywiście to już wiecie, Insulina po prostu cały czas będzie wyrzucana i cały czas będzie jej za dużo w naszym organizmie, ale jeśli pomyślicie bardziej takie ewolucyjno-biologiczne podejście, to my, ludzie, nie jesteśmy, zwracam uwagę na to, nie jesteśmy przeżuwaczami. Po angielsku nazywa się to grazing animals, czyli, czyli właśnie przeżuwacze. Zwierzęta, które cały dzień od rana do wieczora przeżuwają trawę, jedzą trawę. My nie jesteśmy przeżuwaczami. Nasza fizjologia przystosowała nas do tego, żeby przetrwać długie okresy postu i między innymi nasza bardzo silna wrażliwość na insulinę jest, jest wykształcona po to, żeby ochronić nas i gromadzić zapasy, kiedy jedzenie jest dostępne. I druga rzecz, która mnie osobiście bardzo uderza i bardzo przekonuje, jeśli chodzi o intermittent fasting, to jest to, że on, uwaga, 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 rzucam bombę, zwraca Wam wolność. Intermittent fasting daje Wam wolność, daje Wam również przyzwolenie, uwaga, będziecie zachwycone, jeśli nie lubicie jeść śniadań albo jeśli zmuszacie się do śniadań, daje Wam przyzwolenie na to, żeby nie jeść, kiedy nie jesteście głodne. Intermittent fasting mówi wprost, je, nie jesteś głodna, nie jedz. Powiem tylko dosłownie jeszcze w dwóch zdaniach, dla kogo intermittent fasting nie jest, dla kogo przerywany post nie jest. Dzieci, osoby z niedowagą oraz z, z zaburzeniami e, żywienia, tak? Bulimia, anoreksja, to z oczywistych powodów, e, lub z historią zaburzeń e, właśnie odżywiania, kobiety w ciąży lub kobiety planujące ciążę. Niektóre, bardzo wiele kobiet karmiących piersią nie powinno tego, tej strategii stosować oraz wiele osób z diagnozą medyczną i osoby na lekach. W ogóle diagnozy medyczne i leki to są przypadki, kiedy idziecie i rozmawiacie ze swoim lekarzem i absolutnie tutaj nie słuchacie mnie, słuchacie tego, co mówi wasz lekarz. Natomiast y, wszyscy inni, jeśli jesteście w dobrej kondycji, jak najbardziej polecam zacząć, a jak to zrobić i jakie są benefity w kolejnych godzinach, w kolejnych fazach, o tym opowiem Wam jutro. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie. Cześć.